Dawno, dawno temu było takie powiedzenie. Poznasz głupiego po czynach jego. Ale w ówczesnym świecie ludzie widzą prawdę na własne oczy, ale mimo to wolą i tak wierzyć w kłamstwa. To jest właśnie głupota. Teraz krótka przypowieść o tygrysie i ośle oraz lwie. Pewnego dnia osioł i tygrys dyskutowali o trawie. Osioł powiedział tygrysowi, trawa jest niebieska. Tygrys odpowiedział, nie, trawa jest zielona. Osioł się upierał i dalej twierdził, że trawa jest niebieska. Tygrys znowu, no jak to, przecież jest naturalnie zielona, każdy to widzi. Dyskusja stała się zażarta i obaj postanowili poddać sprawę arbitrażowi i w tym celu zwrócili się do lwa, króla dżungli. Pobiegli na leśną polanę. Przed dotarciem na polanę w lesie, gdzie na tronie siedział lew, osioł z daleka zaczął krzyczeć, wasza wysokość, czy to prawda, że ta trawa jest niebieska? Potwierdź, że ta trawa jest niebieska, bo tygrys ciągle się ze mną kłóci. Chcę, żebyś przemówił mu do rozsądku. Lew, widząc szaleństwo i zacietrzewienie osła, odpowiedział. To prawda, że trawa jest niebieska. Uradowany osioł zaczął podskakiwać, krzycząc, trawa jest niebieska, trawa jest niebieska. Osioł nagle mówi do lwa. Królu, ukarz tego tygrysa, bo ciągle twierdzi, że trawa jest niebieska i mnie tym bardzo denerwuje. Król lew zadumał się i rzekł. Oto tygrys otrzymuje za karę pięć lat milczenia. I szczęśliwy osiołek pobiegł w kierunku łąki z tymi właśnie wiadomościami. Tygrys przyjął jego karę, ale zapytał lwa, wasza wysokość, dlaczego mnie ukarałeś, przecież dobrze wiemy, że trawa jest zielona. Lew odpowiedział, w rzeczywistości wiemy i widzimy, że trawa jest zielona. Tygrys zapytał, więc dlaczego mnie ukarałeś? Lew odpowiedział, kara nie ma nic wspólnego z pytaniem, czy trawa jest niebieska czy zielona. Kara jest za to, że tak odważna, inteligentna istota jak tygrys, nie może tracić czasu na kłótnie z osłem, a na dodatek przychodzisz tutaj i zawracasz mi głowę z tak niedorzecznym pytaniem oraz każesz mi rozstrzygać tak błahe pytanie. Najgorszą stratą czasu są kłótnie z głupcami i fanatykami, którym nie zależy na prawdzie ani rzeczywistości, ale na udawaniu swojej racji i zwycięstwie swoich przekonań. Nigdy nie marnuj czasu na dyskusje, które nie mają sensu. Są ludzie, którzy mimo przedstawionych im dowodów nie mają zdolności zrozumienia, są zaślepieni przez nienawiść i urazę, a jedyną rzeczą, którą mają, to chęć posiadania racji, nawet jeśli nie mają racji. Kiedy ignorancja krzyczy, inteligencja milczy. Twój spokój i cisza są warte więcej. To oznajmił lew. Teraz morał odnośnie naszych czasów. Jeśli głupcy wierzą w rzeczy, które są oczywiście fałszywe, mają niechybną statystykę dramatycznego pogarszania świata, co nasila się, gdy ci głupcy sami mają władzę, a jest ich wielu, albo mogą zwrócić się do kogoś posiadającego władzę, żeby ukarać osobę, która zachowuje się racjonalnie. Tak naprawdę nie zmienimy świata, jeśli nie zmienimy umysłów wszystkich ludzi, a to oznacza też umysłów wszystkich głupców. Lew powiedział osłowi, że jeśli wierzysz, że trawa jest niebieska, to widocznie musi tak być.
A co jeśli ktoś zmusza nas do wierzenia, że coś, co widzimy, naprawdę wmawia się nam, że to jest fałszywe? To, co ma miejsce w telewizji. Obecnie już nam proponowane upadłe autorytety ostatnio robią to samo co lew. Przyklepują wszystkie narracje, byle mieć święty spokój, a głupcy powtarzają i wierzą we wszystko, co zobaczą w telewizji. Do tego jeszcze żądają ukarania każdego, kto myśli inaczej, tak ich błędne myślenie wpływa na innych, również na leniwych arbitrów oraz powoduje dotkliwe szkody u innych i dlatego temu powinno się zapobiegać i ujawniać kłamstwo. Lew jest książkowym symptomem historii demokracji ateńskiej. Patrz. Podręcznik historii klasa piąta. Gdzie napisane jest, iż wybory do władz kraju muszą się odbywać co roku z przyczyny natury ludzkiej takiej, że władza demoralizuje każdego człowieka. Wybory w Atenach musiały się odbywać co roku, ponieważ władza nad innymi zmienia charakter człowieka nieodwracalnie i zamiast być naszym głosem staje się naszym oprawcą. Nasi wybrani przedstawiciele mają bardzo krótki termin ważności i potem nie można ich nawet zamienić. Ani usunąć. Tylko nieliczni są odporni i zachowują rozsądek, ale większość się degeneruje jak lew i pozwolił głupocie zwyciężyć nad prawdą i rozsądkiem.